Zacznijmy od znalezienia wygodnej pozycji. Jeżeli chcesz, to możesz siedzieć albo położyć się. Zamknij oczy, jeżeli czujesz się z tym komfortowo. I skieruj uwagę na swój oddech. Poczuj, jak powietrze delikatnie wchodzi i wychodzi z ciała. Pozwól sobie po prostu być tu i teraz. Poczuj w sercu, w klatce piersiowej ciepło. Ciepło i akceptację. Powiedz do siebie w myślach: obym był bezpieczny, obym była bezpieczna. Obym był zdrowy, obym była zdrowa. Obym był szczęśliwy, obym była szczęśliwa. Obym żył w spokoju, obym żyła w spokoju. Pozwól, aby te słowa wypełniły całe Twoje ciało. Możesz też delikatnie uśmiechnąć się do siebie. Teraz pomyśl o kimś, kogo darzysz szczególnym uczuciem przyjaźni albo miłości. I powiedz w myślach: obyś był bezpieczny, obyś była bezpieczna, obyś był zdrowy, obyś była zdrowa, obyś był szczęśliwy, obyś była szczęśliwa, obyś żył w spokoju, obyś żyła w spokoju. Poczuj, jak Twoje serce napełnia się ciepłem wobec tej osoby. Teraz pomyśl o osobie, którą znasz, ale do której nie masz ani silnej sympatii, ani wrogości. To może być na przykład sąsiad, którego codziennie widzisz, albo jakiś znajomy z pracy.
I teraz powiedz w myślach: obyś był bezpieczny, obyś była bezpieczna, obyś był zdrowy, obyś była zdrowa, obyś był szczęśliwy, obyś była szczęśliwa, obyś żył w spokoju, obyś żyła w spokoju. Pozwól, aby życzliwość dotarła również do tej osoby. Możesz się delikatnie uśmiechnąć, tak jakbyś widział, widziała tę osobę. Teraz proszę pomyśl o kimś, z kim masz trudną relację. Powiedz w myślach: obyś był bezpieczny, obyś była bezpieczna, obyś był zdrowy, obyś była zdrowa, obyś był szczęśliwy, obyś była szczęśliwa, obyś żył w spokoju, obyś żyła w spokoju. Do osoby, z którą masz trudną relację, również możesz otworzyć serce na życzliwość, uwolnić napięcie. Tu nie chodzi o aprobatę dla ich zachowań, ale o życzliwą postawę wobec siebie i innych, które pomoże uwolnić właśnie to napięcie. Teraz proszę połącz wszystkie cztery poziomy. Samego siebie, dobrego przyjaciela, czy osobę, którą kochasz, osobę neutralną i osobę, z którą masz trudną relację. I powiedz w myślach: obyśmy wszyscy byli bezpieczni, obyśmy wszyscy byli zdrowi, obyśmy wszyscy byli szczęśliwi, obyśmy wszyscy żyli w spokoju. Poczuj, jak serce wypełnia się równą i spokojną życzliwością dla wszystkich.
Na końcu pozwól, aby uczucia życzliwości rozlały się na wszystkie żywe istoty, wszędzie, na całym świecie. Powiedz w myślach, oby wszystkie istoty były bezpieczne, oby wszystkie istoty były zdrowe, oby wszystkie istoty były szczęśliwe, oby wszystkie istoty żyły w spokoju. Poczuj, jak Twoje serce wypełnia się światłem i współczuciem dla całego świata. Na koniec uśmiechnij się do siebie, może i do mnie, <laughs> i do wszystkich żywych istot i wszystkich osób, o których pomyślałeś, pomyślałaś. Dziękuję za wspólną praktykę i do usłyszenia w następnej. Cześć.